Tu jednak są trzy punkty do zdobycia i dla nas kluczowe, bo to będzie decydowało o naszej pozycji w tabeli. Ten mecz. No, pojedziemy tam nie przegrać, chcemy wygrać, ale remis też, z tym remisu też będziemy się cieszyć. No, Pruszków, z tego co wiem, gra dobrą piłkę, no, mają, nie mają szczęścia. Dlatego dla nas to jest bardzo ważny mecz, mówię, żeby zająć jak najwyższą pozycję. Podejdziemy do tego na pewno nie na luzie, że jesteśmy utrzymani, a po to, żeby utrzymać tą pozycję, szóstą pozycję w tabeli i na tym się skupimy. Jest siedemnastu zawodników, wszyscy są zdrowi, wszyscy do gry, wraca Tomek Ciesielski. Mam nadzieję, że chłopcy jeszcze na ten ostatni mecz się sprężą i, i wywieziemy jakieś punkty z Pruszkowa.
Dobra, daj jeszcze raz, bo nie wiedział chłopina. Kapsel! Wejdzie stamtąd.